I innych dziwnych cudów powstrzykiwanych czy powkładanych w twarz. Poczekajcie, światło mi za mało coś tu. O, teraz jest <coughs> super, powiem wam, super. O, widzicie? Teraz jest naprawdę bardzo, bardzo, kochani, super. O.
Dzień dobry, kochani, witajcie na pogaduchach u Ropuchy. Dlaczego Ropucha będzie stało tam? A pogaduchy, bo pogaduchy, moi drodzy. Witajcie u Margi Eski na kanale 62+. Kanał nazywa się 62+, bo ja mam 62 i plus lat. W zamian nie mam botoksów, hialuronów i innych dziwnych cudów powstrzykiwanych czy powkładanych w twarz. Poczekajcie, światło mi za mało coś tu. O, teraz jest <coughs> super, powiem wam, super. O, widzicie? Teraz jest naprawdę bardzo, bardzo, kochani, super. O, z czym dzisiaj do Was przychodzę? A przychodzę z pielęgnacją. 2 miesiące temu, to już chyba to będzie tak mniej więcej, jak zaczęłam stosować pielęgnację, moi drodzy, zupełnie inną. Odstawiłam ukochany i najlepszy na świecie L'Oreal i zakupiłam produkty z firmy Beautymates. Z tej firemki kupiłam. Kupiłam dwa kremy. To jest krem dla suchej cery na noc. To jest krem z hialuronem Boost, czyli na dzień, nie? Który nawilża, bardzo, bardzo nawilża. Czuć go, naprawdę jest rewelacyjny. Pokażcie, bo aż muszę tu popatrzeć. Czy to jest ten, czy nie ten? Aż muszę popatrzeć, bo wyszedł nowy krem od nich. Właśnie go dostałam, moi drodzy. Paczkowi po prostu wrzucają paczki do środka i nie interesuje ich. Wiecie, mam ochotę zamówić nie wiem co i żeby to buchnęli. To jest krem cery suchej, pomarszczonej, liftingujący, moi drodzy, całą i dla bardzo, bardzo właśnie dla pań w moim wieku. I teraz powiem Wam taką rzecz, że te kremy, ten jest jeden jest dla skóry suchej, a ten jest dla normalnej skóry. Więc te kremy, moi drodzy, to już jest tak 1/4 zużyta.
Nie? Nie wiem. Niech mi ktoś powie, zdejmować te sreberka, czy nie zdejmować. One później takie wydyźdane są w tym kremie, ja nie wiem. Prostować już się nie da i ten. Jak ja go używam, moi drodzy, to Wam pokażę na przykładzie jednego kremu, jako dwa kremy będziemy stosować i ten będę też tak używać, ten, który przyszedł, moi drodzy. Więc tak, jak biorę go na dzień, nabieram sobie mniej więcej tyle na umytą dłoń i na dzień używam boostera przeciwko zmarszczkom, boostera przeciwko zmarszczkom, o, dwie kropelki. Będziemy prezentować. Dwie kropelki. Dobra, darujemy sobie, nie? Bo to i tak na dłonie pójdzie tylko. Dwie kropelki, to jest na dzień. Intensywny lifting booster to na dzień, żeby było wszystko ładnie wyprostowane. Tam też dwie kropelki, to dam jedną, bo będziemy prostować tylko moje dłonie. I Augenlifting Booster, czy Boosta. I ten, moi drodzy, też dwie kropelki. I to jest wszystko. I zamykam ten biznes. I, kochani, rozcieram to na dłoni i naprawdę tyle starczy. Na całą dłoń i całą twarz ładnie smaruję. Tu sobie wysmaruję, kochani, bezzapachowy. <laughs> Bezzapachowy. I tak wygląda moja pielęgnacja dzienna. Jak rano wstaję, najpierw tonik oczywiście. Najpierw tonik. Rano wstaję, najpierw prysznic. Nie mam na twarzy make-upu, to tylko biorę tonik, moi drodzy, jak wychodzę spod prysznica. Tonik i właśnie dokładnie to. I idę tu, kochani, na górę. I, moi drodzy, sobie tutaj jeszcze biorę oczny krem albo od Pierrico. Bardzo dobry jest. Bardzo doskonały jest ten krem, powiem Wam, zamówię go natychmiast, ubywa go elegancko. Albo daję bezpośrednio, kochani, krople, albo ten Ten o, CeraVe. I oczywiście daję moje, gdzie one są, moje hialuronowe padziki pod oczy. I następnie one se tu leżą, a ja wykonuję dalej makijaż, tak jak zawsze wykonuję. Najpierw brwi, oczy i tak dalej, i tak dalej. I jak już zdejmę te padziki, to jeszcze daję troszeczkę kremu pod oczy. I później robię cały makijaż, tak jak robię, tutaj Wam pokazałam. I kochani, i to jest cała moja pielęgnacja. Więcej niczego nie potrzebuję oprócz toniku dobrego i wody micelarnej z Garniera jest bardzo dobra. Maseczki, moi drodzy, nie przyniosłam maseczek, ale są ciągle te same z Garniera. Niemniej jednak ta firma, ta Beautymates zasługuje, moi drodzy, na Oscara. Jest tak dobra jak L'Oreal, a może i lepsza nawet, chociaż nie, L'Oreal takie same efekty. Jestem zaskoczona wręcz. W ubiegłym tygodniu pracowałam 5 dni na dzienną zmianę po 10 godzin, a na dzienną zmianę wstaję o wpół do czwartej. I wyobraźcie sobie, że ten piąty dzień, piątek, jak przyszłam się tutaj malować, nałożyłam sobie te kremy, byłam zaszokowana tym, że ja mam tak gładką twarz, że nie mam prawie zasinień pod oczami i że te miejsca, zawsze te miejsca, jak jestem zmęczona, to one są bardzo takie pomarszczone i czasami nawet tu sińce występują, tak jakby się tam coś zbierało. I te miejsca były normalne, były całkowicie jakby się nic nie działo, moi drodzy. Jakbym dzień w dzień, kochani, się wysypiała intensywnie. Także ja naprawdę nie mogę powiedzieć, mówię, naprawdę jestem zaszokowana tą pielęgnacją. Dlatego zamówiłam sobie ten krem, żeby go stosować czasami na dzień, na noc, bo tutaj część zostawiam. A ten będę miała na dole i sobie na dole z innymi, bo mówię, jestem zachwycona. A jak wygląda moja pielęgnacja wieczorna? A mianowicie wygląda tak, że biorę sobie ten właśnie dla suchej, ten krem dla suchej cery, tak jak nałożyłam. I moi drodzy, pod oczy mam na dole krem z L'Oreala. Ja mam, kochani, krem z L'Oreala z tym manuką i jego sobie kładę pod oczy.
Albo mam ten, kochani, właśnie go <laughs> leży tutaj, patrz, albo ten z Emasam. Też on jest pod oczy, ten biorę też na noc, jest doskonały, naprawdę, to jest serum, krem, rewelacyjny jest. Jego już tam prawie nie ma, zamówię go na pewno. I biorę, kochani, ten zmniejszacz pór, też dwie krople do tego i biorę, kochani, na noc ten AHA Glow Booster, to jest AHA. To jest AHA, to jest, tam Wam napiszę, to jest peeling. To jest peeling i można go zastosować, powiem Wam szczerze, w całości. Raz w tygodniu sobie zrobiłam, poszczypał trochę i nie trzeba go zmywać, na pewno nie, ale ja go też zauważyłam, że o wiele lepszy jest efekt, jeżeli go codziennie te dwie krople daję do nocnej, kochani, pielęgnacji. I tak wygląda to wszystko. Nie ma cudów, nie ma niewidów, nie ma masełek, nie ma światełek, nie ma nie wiadomo czego. Są te rzeczy konkretne i niczego więcej mi do szczęścia nie trzeba. Naprawdę. No, <laughs> zobaczcie moją cerę. No, przecież nie opowiadam pierdółek. No. Tylko widać to doskonale, jak to wygląda. Wiadomo, ta cera ma 62 lata, ma pory, jest tutaj wszędzie, nie jest tak gładka, jest już pomarszczona, ale na moje oko wygląda bardzo, bardzo dobrze, bo ja się nie ukrywam, tak mówię, niczego nie wstrzykuję, niczego nie robię, tylko stosuję pielęgnację. I teraz powiem Wam jeszcze jedną <laughs> rzecz. Jeździłam sobie po Facebooku i było tam, że kochani, botoks od zewnątrz. Rewelacyjna, pierwsza w ogóle na świecie tego typu pielęgnacja z włoskiej firmy Skin Labo. Czekaj, żeby prosto postawić. Prosto. Z włoskiej firmy Skin Labo i za darmo wysyłają. Jak wrzuciłam, jakie tam są komentarze, tam każdy ja chcę, ja chcę, ja chcę. No to ten, no ja nie powiedziałam, że ja chcę, tylko od razu kliknęłam, że chcę kupić. No wyszło mi 8,50, niby za przesyłkę to jest za darmo. Wiecie, ja nie wierzę w cuda, ja nie wierzę w to, że kolagen <laughs> będzie działał na mnie, moi drodzy, jakbym go sobie wstrzyknęła. To rzekomo ma właśnie działa na mięśnie, no, przy tych głębokich zmarszczkach i po 48 dniach Twierdzę bardzo wielką poprawę w głębokich zmarszczkach. Tak więc, wiecie, ja teraz to już nie wiem, który siódmy czy ósmy dzień, to przyszło pędem. W 3 dni było to tutaj. I co siódmy czy ósmy dzień, dwie kropelki tu, dwie kropelki tu, dwie kropelki tu i dwie kropelki tu. Tu jedna, tu druga, bo jest takie ten. No zobaczymy, może akurat stanie się cud. <laughs> Jak się stanie cud, to zostanę dystrybutorem na Polskę. Mówię wam, naprawdę. Szukałam, kochani, do rzęs jakiejś odżywki, bo miałam przedtem o tą taką, no ja ją jeszcze mam, ale chciałam jakąś inną. Kupiłam z L'Oreala, niestety, jedyna rzecz, jaka nie działa, i czytałam sobie i w niemieckich ocenach była właśnie ta z naszej firmy Oceanic. I ją sobie, kochani, kupiłam tą odżywkę i widać efekty, moi drodzy. Tutaj pisało, że po <laughs> 2 tygodniach chyba, czy jakoś tak, już widać efekty, rzęsy są gęstsze i bo widać, bo ja je laminuję własnoręcznie i tym laminowaniem widać, jak się tam na górę zaciąga, że są dłuższe i nie wypadają, powiem Wam szczerze. To jest to, co bym mogła Wam, kochani, polecić właśnie to. I na, moi drodzy, kanale jednym z niemieckich babeczek po 50, babeczka pokazała tą maskę, z Lakura ona jest. Lakura, kochani, to jest firma Aldika. Ja w Aldi w ogóle nie kupuję, znaczy ja w ogóle nie kupuję, mi się kupuje, ale tak jak Cien jest w Lidlu, to ta jest Aldika. I kochani, pojeździłam po internecie i powiem Wam szczerze, że ma bardzo dobre, bardzo dobre, kochani, opinie ta maska. To jest maska Overnight maskę z witaminą C, mit kakadu, śliwkami, z pomarańczami, acerola, ekstrakt, nie wiem, co to jest acerola, nie mam pojęcia. 24 godziny, nawilża, kochani, i wygląda ten, i ona to robiła sobie, to jest z tym, z pompką. O, ups, o, to jest taka, o, cytrynowa, jak witamina C i bardzo, i bardzo miła, kochani, w dotyku, bardzo. Pachnie bardzo leciutko pielęgnacją i powiem Wam, że Jak nie maluję się, mam dzień wolny, to sobie, kochani, to tak w połowie dnia. Ta moja pielęgnacja jak leci, a to tak w połowie dnia i powiem Wam, że cera, zresztą nie wiem, widać, no dłoń jest doskonała. Poza tym ja miałam więcej tych cudów na dłoniach, ja wszystko zasmarowuję na dłonie, to nie. To Merlinek się ze mną bawił, królewiczek taki, tak, nie? I ten, to i powiem Wam, że najbardziej ta lewa i wszelkie plamy zniknęły, powiem Wam szczerze. Nie ma żadnych plam. Tu jest jedna, to zawsze była, a tutaj po prostu ta dłoń jest gładziutka i nie ma żadnych plam. No nie ma. Wcięło. Wcięło Wam powiem po tych, bo mówię resztę, jak w twarz to coś zostanie, wszystko idzie w resztę. Także jestem zachwycona moją pielęgnacją, nie mniej aniżeli byłam zachwycona pielęgnacją L'Orealem. I uważam, że cena 135 euro, jakie wydałam na te dwa kremy i tych 5 boosterów, 5 czy 6? 5, nie? Czy jakiegoś na dole zapomniałam? Być może. Ja do 3 nie umiem zliczyć. I ja powiem Wam, że tego starcza już jest kilka tygodni, jak z tym jadę, a z tymi kropelkami to w ogóle. Ja w ogóle na początku kładłam to na twarz bezpośrednio. Ale później jak mnie to aha glow zaczęło piec, to później sobie pomyślałam, no przecież to można robić tak jak z M-Asa, miałam ten krem hialuronowy i te właśnie kropelki. I więc robię tak i powiem Wam, że efekt jest lepszy i szybszy. Albo po prostu, że już się tak skumulowała ta pielęgnacja, że to jest tak cały czas i ten. I powiem Wam, że na tym mogłaby się moja pielęgnacja po prostu skończyć, że więcej mi do szczęścia nie potrzeba, ale jak znam siebie, to zacznę coś znowu wypróbowywać. Jednym zdaniem, bardzo polecam. Jeżeli macie możliwość, kupujcie, nie żałujcie grosza, nie wydawać na pierdoły jakieś tam beki, sreki i Bóg wie czego IT. Od IT kremów dostałam, kochani, takiej wysypki, że to się w głowie nie mieści. Ja do tej firmy się kompletnie nie nadaję. A właśnie porządną, wegańską, bez, kochani, jakichś tam cudów, niewidów, pielęgnację, moi drodzy. Kochani, żeby jeszcze nie było, ja używam suplementów, nie? Tych sukulentów. Więc to jest stały program mój. No i te, które Wam pokazywałam, witaminę A i multiwitaminę. Ja powiem Wam, że dzięki temu ja nie mam też problemu z kośćmi i ze stawami. Jak chodzę co roku do ginekologa i mierzą mi grubość moich kości, to Matko Boska, pani masz kości jak dwudziestka, nie? Żadnej osteoporozy, niczego nie ma. No i no nie ma, no bo ja No wsuwam po prostu. Ja te witaminy i tę witaminą C i wapno, to wapno to wsuwam z okazji uczulenia, chociaż dowiedziałam się, że komu nie pomaga, no ale mentalnie mi pomaga, pomaga mi na kości. Wsuwam te cynk i witaminę C, żeby się nie przeziębiać. I naprawdę tych przeziębień jest coraz mniej na ten. No i to zaczęłam od 2 lat. Kolagen z hialuronem. Szukałam bardzo długo czegoś, co by miało jakieś wiarygodne, moi drodzy, ilości i tak dalej. I kochani, tą rano i wieczorem po jednej starcza, tu jest 100 tabletek, starcza, moi drodzy, na kilka miesięcy. Dokupuję nowe, tam kupiłam 2 oczywiście, nie? I w ten sposób też być może, że ta moja skóra wolniej się starzeje, nie mam pojęcia. Tak. Więc to by było na tyle z moimi zachwytami. Chciałam się z wami podzielić, jak to wszystko wygląda. Ja będę dalej to pielęgnować, w ten sposób się pielęgnować, jak coś się zmieni, to wam pokażę. U mnie też nie będzie denka, moi drodzy, bo ja po prostu, to jest silniejsze ode mnie, ja wyrzucam wszystko od razu, natychmiast do śmieci, bo jak widzę te plastiki wszystkie, to mi się słabo robi. No tak mam i już nie będę tego trzymać i do widzenia. Kończy się wiadro, zabiera się z łazienki, czy skądkolwiek, puste pudełka idą natychmiast, czy plastikowe, czy ten, idą natychmiast do śmieci, bo ja nie umiem zbierać śmieci, kochani. O. I na to nic, ale jest tyle właśnie tych wszystkich resztek, także spokojnie możecie sobie popatrzeć na inne. Ja też chętnie patrzam na inne, tak jak ten wypaczałam ten krem z Aldika, z tej la bla bla i jestem po prostu bardzo, bardzo zadowolona z tego. Kochani moi, dziękuję Wam, że przychodzicie, za kciuki Wam dziękuję, za komentarze Wam dziękuję. Rośnie nam, kochani, community, także o, serce też rośnie. Staram się naprawdę jak mogę, żeby Wam wszystko uczciwie i jasno, bez żadnych tam matac wytłumaczyć. Jak coś jest źle, to jest źle. Jak coś jest dobre, no to będę się rozpływać. No, taka jestem i już. Kochani moi, mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku, że jesteście wszyscy zdrowi, że zmartwień żadnych specjalnych, mocnych nie macie, a małe zawsze tam się coś przyczepi, nie? No i kochani, życzę Wam powodzenia, radości i zdrowia. I spotykamy się na następnych pogaduchach. Trzymajcie się. Pa, pa. Mua. Mua.